Dzień dobry, witamy Państwa w programie Pralnia, w miejscu, w którym kształtujemy młode umysły. Tematem naszej pseudointelektualnej rozprawy będzie męski feminizm.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzień dobry państwu, dzień dobry pani.
Nazywam się Adam Smith i jestem cudzołożnikiem do spraw wewnętrznych i administracji.
Ja natomiast nazywam się Adam Dżordżowski, jestem szwagrem.
O, zbieżność imion, czy są panowie braćmi?
Tak, y, mamy wspólnych przodków.
Kobiety były złe.
Od zawsze i bardzo.
Ale ja tutaj zadaję pytania.
Kobieta.
Czy mogliby Państwo przedstawić nam działalność swojego klubu, ruchu też?
Yy, nie bardzo.
No rzeczywiście, by w pełni zrozumieć, drodzy Państwo, by w pełni zrozumieć sens działalności naszego ruchu, należy cofnąć się do państwa pierwszych Piastów, do powstawania pierwszych osad, do kształtowania się w mózgach pierwszych pierwotnych ludzi yy, więzi psychosomatycznych między tymi biednymi.
Przepraszam, ale gdy słyszę o więzach psychosoficznych, ja po prostu nie rozumiem tego, a sprawa jest niezwykle prosta. Kobiety od zawsze ciemiężyły mężczyzn. Kazały im chodzić na wojny. Same gotowały obiady.
Proszę pana, ja, ja przerwę panu, chwilkę.
Obiady.
Znaczy, zaraz wrócę do samej historii. E, wziąłem ze sobą e, statystyki. Proszę państwa, statystyki umieralności mężczyzn po zjedzeniu obiadów przygotowanych przez kobiety. Proszę państwa, to jest piorunujące, piorunujące statystyki.
To, to bardzo ciekawe.
Ja postaram się po przerwie dostać się do teczki i pokazać te statystyki. Ale teraz chciałem wrócić do, do historii. Proszę państwa, no nie możemy tak deprecjonować historii. Powinniśmy y, zwrócić...
Fakty, fakty, proszę pana.
Tak, powinniśmy zwrócić na takie suche fakty. Kto... Kto powodował wybuchanie krwawych wojen? Kto? Szaleni wodzowie. A kto rodził szalonych wodzów? Na przykład, proszę pani, gdy poznaję kobietę, mówię, dzień dobry, e, kto urodził Hitlera?
Ja też, ja też tak zadaję. Kto urodził Hitlera?
Kto urodził Hitlera?
No kto?
Kobiety!
Kobiety, ale nie byle jakie, bo dwie.
Dwie. I to Żydówki różnego pochodzenia. Proszę pani, to, to, to nie przypadek. A teraz idąc y, takim tokiem rozumowania. Proszę pani, a kto rodzi murzyńskie dzieci? Hitler?
Kobiety?
Hitler?
Kobiety.
I to dużo kobiet, nie tylko dwie.
To jaką widzicie rolę w, kobiet w męskim społeczeństwie?
Proszę pani.
Kobiety były złe, ale...
No zawsze i bardzo. A, a to już, to już, to już mówiliśmy.
Tak, trzeba to podkreślić.
Proszę pani, uważam pani pytanie za zadanie, no nie, niewłaściwe pytanie.
Dość feministyczne.
Tak, bo udział kobiety w męskim społeczeństwie. Proszę pani, to feministki dokonują podziału społeczeństwa na męskie, żeńskie i Hitlera. Proszę pani, to niewłaściwy podział jest. My walczymy z takimi podziałami, my próbujemy stworzyć wspólne społeczeństwo, silne. Proszę pani, yy, wspieramy działania yy, polityczne, yy, militarne mężczyzn.
A także słoiki samootwierające się. Byśmy nie musieli dłużej być niewolnikami tego niecnego procederu.
Niewolniki... Nie... Tak, proszę pani, za każdym razem, wiadomo, kończy się lato, przychodzi jesień. Co kobiety każą?
Nie wiem, tak.
No co? Co, co, by, co kobiety każą robić?
Nie, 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 nie. Po prostu mnie śmieszy lato. Po prostu te kobiety chodzące w sukienkach. Co one sobie myślą?
Nie wiem, to jest w ogóle... Moim zdaniem to jest dyskryminacja mężczyzn.
Tak.
Proszę pani, proszę pana, a pro, ale proszę wziąć uwa- pod uwagę, jak ewoluowała moda.
To jest obraza żywotów.
Moda. Najpierw męż, mężczyźni chodzili w spódniczkach, pończochach, dopiero później kobiety to przyjmowały. No jakieś dziwne, prawda?
Nie, no dobrze, że przejęły to, ale nie, nie tak, jak to jest dzisiaj.
Ale, nie, ale, ale w tym momencie nie możemy, nie, nie wypada, że mężczyzna chodził w sukience, prawda?
Coś strasznego.
A kobieta ubiera sobie spodnie, hola hola i nie, może, może chodzić.
Żałosne.
Proszę pana, ale ja, ja, pan, pan ma, y, ma przygotowany program, bo pan jest y, specjalistą od tej dziedziny.
Tak, tak, jestem cudzołożnikiem e, do spraw wewnętrznych i administracji.
W sprawie... Dokładnie.
E, Mamy taką szczytną ideę, aby każdy mężczyzna miał dostęp do wiedzy, a wiadomo, wiedza to internet.
Internet, internet.
Czy wiedzą Państwo, czym jest skrót W W W?
Woman, woman, woman. Proszę państwa, przypadek, tak? Przypadek niby. Proszę państwa, wracając do statystyk. Kolejny raz. Proszę państwa, kto występ... Kto rozbiera się przed kamerami w filmach porno? No, mężczyźni?
Hitler? Kobiety.
Kobiety. Proszę pani, demoralizacja, dekom...
Dewastacja, dewocja.
dekomun... demokracja.
Na koniec może jakaś mm, refleksja dotycząca szczęścia.
Szczęście, jak mawia poeta. Nieszczęście przynosi kobieta. Bo wiadomo, każda kobieta alkoholiczka, e, alkoholik.
Przepraszam, chciałem panu przerwać, bo chciałem nawiązać do tego alkoholizmu.
Ależ proszę.
Także y, chciałem państwa przeprosić bardzo za to, że miałem pokazać państwu statystyki. Jednakże w czasie przerwy udałem się do mojej teczki i ku mojemu oburzeniu stwierdziłem, że jej nie ma, ponieważ jakaś pani sekretarz przyniosła ją gdzieś, nie wiadomo gdzie. Nie, nie mogłem znaleźć tych danych, ale w statystykach miałem y, właśnie dane dotyczące alkoholizmu kobiet. I czy wiedzą państwo, ile kobiet alkoholików pije alkohol?
Mm, trzy.
Wszystkie, wszystkie, bez wyjątku.
Nie zaskakuje mnie to.
A, a dodatkowo, a ile kobiet pijących wódkę pije wódkę?
Trzy.
Wszystkie. Proszę Państwa, na takie <clears throat> samo zakończenie e, chciałbym przytoczyć cytat z książki pana Adama, Adama Mil...
To ja wychodzę. Idę na prostytutki.
Do, dobrze, Adamie.
Adam, do zobaczenia.
Chciałem przytoczyć e, fragment książki Adama, Adama Milne, Kup Puchatek.
A.
Proszę Państwa, rozdział piąty, w którym prosiaczek spotyka Stalina. I cytat, uwaga. I to jest podsumowanie. I chciałem zwrócić głównie ten cytat do męskiej publiczności. Uwaga. I ja też widziałem słonia. Tylko nie wiem, czy to był słoń. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia. Do widzenia Pani.